Witajcie, więc zapraszam na test tego pięknego akwarium firmy Lian Li O11 Dynamic XL. Ok, no to ostatnie spojrzenie na komputer, zanim go całego rozbebeszę. Dobra, teraz zobaczycie, co się ukrywa w tylnej części obudowy. Oczywiście z dobrej strony, z tej, w której jest widać, wszystko było przepięknie. A tu jest przykład, jak nie układać kabli. No proszę. Wygląda cudnie. Ale cóż, pod zabudową nie widać. O, taka serpentynka. Dobra, zabieram się z rozbierania tego makaronu. O rany, no nic. Jeszcze jakieś 2-3 godziny i zrobione. No dobra, no to zalewamy. Teraz sobie odstoi z godzinkę może. Pół godzinkę, dzień. Zostawię go chyba do jutra. Wszystko to wyłożę ręczniczkami. Zobaczymy, czy coś będzie się działo. A jak nie, to podłączamy i jest git. Nie wiem, czy słyszycie, ile powietrze jest w środku.
Więc trochę to zajmie, żeby się to wszystko jeszcze usunęło. No dobra. Na tą chwilę kończymy. O Jezu. Teraz tak, jeśli chodzi o parę szczegółów na temat samej budowy, wymiary. Wymiary tej obudowy nie będę pamiętał, niestety, więc wezmę sobie swoją ściągę. To jest tak, wysokość to jest 515 mm w tą stronę, szerokość 285, czyli dość, dość szeroka jest. Głębokość 470 mm. Szczelina między tutaj podstawą, między nogami a dolną krawędzią obudowy to jest 35 mm, czyli całkiem sporo, żeby to powietrze mogło nam się tam dostać, bo gdzieniegdzie są właśnie obudowy, które mają z tym problem i wtedy to wciąganie dolne powietrza jest takie bardzo no, słabe, bym powiedział. Teraz tak, co do chłodnic. Chłodnicę można sobie zamontować 3 razy 360 mm, czyli dół, góra i ten tutaj tył, czyli trzy chłodnice można 360 mm spokojnie wpakować. Wentylatory 10 sztuk po 120 mm, jeden tył, 3, 3 i 3 z tej strony. Jeżeli byście chcieli przykładowo mieć jakieś większe, czyli 140, 142 sztuki na dół i dwie sztuki na górę też jak najbardziej, najbardziej wchodzą. 4 wejścia USB na przodzie, to jest kolejne jedno typu C, czyli 5 ogólnie. Wiadomo, mini jacki, wejście mikrofonu i słuchawki. Dobra, to by było z tych takich właśnie rzeczy takich innych. Teraz tak, co do zalet obudowy Lian Li 011 Dynamic XL, na pewno jest to wygląd. Wygląd, czyli te zabudowane szklane panele, które są naprawdę, powodują, że to wygląda naprawdę świetnie. Nie wygląda to, kurde, w żaden sposób ani kiczowato, ani z tych rzeczy. Na pewno to, że nie ma śrubek mocujących. Jakbyście zauważyli, nie ma nic. Wszystkie rogi są ładne, czyściutkie.
Nic nie ma, żadnych śrubek, gdzie w większości przypadków właśnie są śrubki, przynajmniej tak było też w moim Dark Base Pro 900, gdzie mimo wszystko te śrubki były na bocznym panelu. Na pewno jest na wielki plus to, że te wszystkie panele są wyciągane do góry, czyli jeżeli wyjmiemy tutaj ten górny panel, przesuniemy go w tą stronę, z tyłu jest taki zatrzask, który możemy sobie odciągnąć i jedną ręką właśnie nawet schodzi to, podnosimy, odkładamy to na bok i teraz każdy jeden z tych paneli podnosi się fajnie w eleganckim takim stylu do góry, czyli weźmiemy sobie przykładowo rękę, tu położymy, nawet jedną rękę właściwie będzie mógł to zdjąć. O, proszę. To jest naprawdę rewelacja. Bardzo, bardzo wygodne. Wkładanie tak samo do środeczka. Ciach. Siedzi. Gotowe. Zamykamy bardzo podobnie, czyli też tutaj u góry. Też właśnie wchodzi w te otworki. O, i teraz tylko troszeczkę do siebie. Klik. I mamy znowu fajne, fajne wykończenie. Teraz tak, na pewno dość fajne i grube są materiały, jakbyście, nie wiem, czy to będzie widać. Kurde, może nawet nie będzie. Jakbym tu podświetlił coś. O Boże, ta lampka to jest tragiczna. Pomijając, no to sama budowa jest naprawdę fajnie, dobrze, mocno wykonana. Jest to naprawdę dość grube aluminium, także rama trzyma się naprawdę dość, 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 dość ciekawie. Na pewno jest też fajną opcją to, że jest z tyłu, o, nad napisem Lian Li jest wycięcie na pionowy montaż karty graficznej, czyli jest jakby oddzielny slot. U mnie akurat siedzi na tym uchwycie Pantexa, który już przedtem robiłem recenzję, więc on inaczej troszeczkę działa, bo to jest taki bardziej uniwersalny. Ale plus taki też, że śledzie są z tyłu, o, śledzie nie są dzielone żadnymi listewkami, takimi żadnymi paskami metalu, z którymi miałem problem w Dark Base Pro i musiałem je kurczę wycinać. Tutaj ładnie jak się śledzie wyciąga, jest idealnie miejsce właśnie na to właśnie jest stworzone. Na pewno jak widzieliście na rozpace, bądź też na zdjęciach, bądź będziecie widzieć, nie wiem w jakiej kolejności jeszcze złożę film, dużo bardzo miejsca z tyłu na kable, naprawdę, w porównaniu do mojego Dark Base Pro, gdzie tam po prostu była makaronownia i totalna kiełbacha, no to tutaj jest naprawdę dużo, dużo miejsca i można to fajnie rozplanować i jest naprawdę, naprawdę ekstra. Temperatury to jest kolejna zaleta, mimo tego, że jest to no takie akwarium trochę, jak zauważyliście, jest tu naprawdę chłodno. Ta obudowa, no faktycznie temperatury wzrosły, karty graficznej chyba o 3 stopnie bodajże.
No ale bądźmy szczerzy, Dark Base Pro był naprawdę bardzo mocno przerobiony. A gdyby nie był przerobiony, to to był dopiero piekarnik, bo jeśli chodzi o wodne, to ten Be Quiet to się w ogóle po prostu niestety na wodne nie nadaje, bo jest po prostu naprawdę ciężko, ciężko się tam odnaleźć. Co tam jeszcze? Na pewno możliwość też montażu trzech zasilaczy PSU. Oczywiście nikt nie montuje trzech, ale chodzi o to, że można wyjąć z tyłu te klatki sobie na twarde dyski, które są montowane dwa u góry. Można całkowicie usunąć, tak jak ja u siebie usunięte, i można sobie zasilacz ułożyć, gdzie będziemy chcieli. Na dole, na środeczku, bądź właściwie na samej górze. No dobra, no to by było na tyle właściwie z zalet. Teraz pogadamy sobie może o wadach. Teraz tak, wady, kolejna właściwie taka główna wada, jaką zauważyliście na rozpace już, to to, że od filtra odklejał się ten magnes. Mały szczególik, ale mimo wszystko obudowa za klocka, no to chyba jednak troszeczkę to powinno być inaczej. Pomijając to, że sama obudowa w sobie jest naprawdę, naprawdę po prostu kozak. Na pewno przenoszenie jest troszeczkę problematyczne, bo na przedzie tutaj, z tej strony, jest zabudowany cały panel. Czyli nie ma jak tego złapać, ewentualnie tylko od boków. Dobra. No to właściwie to by było wszystkie wady. No. Różnice na obudowie Lian Li Dynamic i Dynamic XL. Na pewno jest to, że z tyłu doszły dwie klatki na te twarde dyski, czyli dwa dyski jak gdyby ekstra. Z pewnością doszła listew na pionowe montowanie karty graficznej. To jest też dość spory plus. Dwa dodatkowe wyjścia na USB z przodu, w dolnej części. Tacka dolna, gdzie są wentylatory, jest na takich dwóch haczykach, odhacza się i cała tacka ładnie wychodzi. W razie do czyszczenia, gdybyście chcieli tam mieć chłodnicę, to jest taka opcja, a tego też nie ma w wersji Dynamic. Podświetlanie RGB, listew na przodzie obudowy. Można sobie oczywiście ustawiać, jaki nam by się kolor komu żywnie, żywnie chciało. Właściwie to by było wszystko, jeśli chodzi o różnicę między Dynamic a Dynamic XL. Pomijając to, że ogólnie jest większa. Jest większa i to o dziwo dość, dość, dość znacząco jednak.
No i jeszcze jedna rzecz. Doszedł wentylator na tyle obudowy, 120 mm, czyli kolejny jak gdyby upgrade taki, żeby ten przewiew jeszcze polepszyć. No dobra, więc tak wyglądała moja recenzja i sam montaż, przebudowa właściwie przeskok z Be Quiet Dark Base Pro 900 na Lian Li z 0.11 Dynamic XL. Mam nadzieję, że się podobało. Wkrótce zapraszam do mnie na kanał. Zrobię malutkiego takiego giveawaya, gdyż dociągam do prawie 200 subów, co jest dla mnie mega sukcesem. Wielkie podziękowania dla Was. Będzie to mały taki konkursik z nagrodą taką malusią, delikatną akurat na święta. Dobra, wielkie dzięki i zapraszam na kolejny film. Dobra, zaczniemy od małego... Nie. Nagrywam jak co. Żeby nie było. Lampkę rumu.
Lampkę rumu?